Wiem także, że jest tutaj mnóstwo wolnościowców, mencenowców i korwinistów. Dzień dobry, a poza tym sądzę, że Unia Europejska powinna wrócić do czasów E W G. Szanowni Państwo, żeby przybliżyć troszeczkę moją działalność, bo jestem radnym Rady Miejskiej Wrocławia, chciałbym najpierw przedstawić Państwu krótki film.
Mówi radny Robert Grzechnik.
Dobry, pan Robert Grzechnik.
Dziś rozmawiamy z panem Robertem Grzechnikiem.
Robert Grzechnik.
Pan Robert Grzechnik.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Pan Robert, to pewnie państw, część z Państwa wie, jest głównym, jeden z głównych adwersarzy obecnej miejskiej władzy. Często daje znać o sobie, za, załazi za skórę prezydentowi Jackowi Sutrykowi.
Pan Grzechnik, do którego wystąpienia generalnie nie chciałbym się odnosić, bo pomyślałem sobie, że pewną dobrą praktyką powinno być, aby no, nie odnosić się jednak do uwag reprezentanta środowiska, które tworzy pan Winnicki, Braun, Korwin-Mikke.
Należy się wrocławianom szacunek. Mam nadzieję, że prezydent nagra tam przeprosiny.
Co by pan zmienił w tym Wrocławiu? Może coś, jakieś inne propozycje?
Ja się nie idę do Unii Europejskiej, będę zmieniał Unię Europejską, a nie będę zmieniał, zmieniał Wrocławia. Przepraszam bardzo, dlatego jest, są koledzy, kolega Grzechnik, prawda?
Tutaj mój faworyt, czytamy, cytuję: źródłem zadłużenia są kredyty zaciągane na inwestycje w poprawę jakości życia mieszkańców realizowane przez spółki. Ja się w takim razie pytam, bardzo bym prosił o wytłumaczenie, jak strata w wysokości trzydziestu pięciu milionów złotych wygenerowana przez Stadion Miejski przyczyniła się do poprawy jakości życia mieszkańców. No być może tam jest błąd i ktoś zapomniał napisać, że poprawy życia jakości mieszkańców pracujących w tych spółkach. No to wtedy okej, można się pod tym podpisać.
Osobą, którą na pewno warto zwrócić uwagę, to jest kolega Robert Grzechnik, to jest szef okręgu dolnośląskiego. To jest przedsiębiorca, który ma firmę budowlaną dosyć poważną i to jest człowiek, który kieruje okręgiem wrocławskim, jest lubiany, szanowany, bardzo ogarnięty człowiek. W zeszłym tygodniu na przykład jego komentarz dotyczący spraw podatkowych ukradł poseł Nowoczesnej i wkleił jako swój, nie e, opisując, że w całości, e, że tak powiem, wytnij wklej, wziął to z Facebooka e, Roberta Grzechnika.
W ubiegłym roku we Wrocławiu jeździło się z prędkością średnio samochodem trzydzieści cztery kilometry na godzinę. W tym roku w styczniu trzydzieści dwa. Rzeczywiście ta prędkość zabija, kiedy czekamy na karetkę pogotowia, straż pożarną czy policję. Ona może zabić. Pieniądze się nie biorą znikąd, więc jeżeli państwo będzie zabierało więcej od nas pieniędzy na świadczenia socjalne, to pracodawcy, przedsiębiorcy będą zmuszeni do tego, żeby albo odjąć te pieniądze od pracowników, albo zwiększyć ceny. Konsumenci będą musieli więcej płacić za towary i usługi. Wydaliśmy trzysta tysięcy złotych na dokument, w którym, uwaga, pytamy dzieci na temat preferencji transportowych. Gdybyśmy tam dali taki punkt, że mieliby do wyboru na przykład jazdę na jednorożcu, to wygrałaby jazda do szkoły na jednorożcu.
I pan radny Robert Grzechnik złożył piętnaście poprawek do, do budżetu. Wszystkie spełniły wymogi formalne i I, i chcę przy okazji panu pogratulować, bo jest pan pierwszym radnym, który złożył kompletny i naprawdę perfekcyjny wniosek, <laughs> budżet, wniosek budżetowy.
Ten plan, szanowni państwo, to jest ekstrapolacja z ekstrapolacji i możemy go sobie włożyć na półkę gdzieś pomiędzy Harry'ego Pottera a Podróż Smokiem Diplodokiem.
Że musiało się panu zrobić miło, kiedy prezes M P K Krzysztof Balawajder ogłosił, że dźwig dostanie pana imię. Dźwig się nazywa Robert, ku pana czci.
Znaczy no, no jakby... Budżet możemy traktować tak jak budżet gospodarstwa domowego i tak po-, powinniśmy do niego podchodzić. Jesteśmy dzisiaj w sytuacji, w której ojciec rodziny, czyli władze, wiedząc, że przecieka dach, zatrudnił gosposie, postawił tak duży próg zwalniający przed domem, że nie może teraz wjechać do garażu, wykupił sobie drogą sesję zdjęciową i zapłacił za udostępnienie jej w gazecie, kupił drugi, drogi w utrzymaniu samochód, a na remont dachu zaciągnął kredyt. Przyszły ciężkie czasy i teraz żali się, że brakuje mu na życie, żądając pomocy od babci i konfiskując dzieciom odłożone w skarbonkach oszczędności. Nie możemy się na to zgodzić, żeby ludzie, którzy więcej pracują, którzy są bardziej wydajni, którzy są pomysłowi, byli karani. Plan zrównoważonej mobilności dla miejskiego obszaru funkcjonalnego Wrocławia będzie prowadził do utrudnień ruchu także w gminach ościennych. To jest przepisywanie pacjentowi po wylewie diety składającej się z golonki, gorzałki i papierosów. I na to nie mogę się zgodzić, dlatego będę głosował przeciwko.
Że od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku do Wrocławia już nie wjeżdża dwieście czterdzieści tysięcy samochodów, ale dwieście trzydzieści dziewięć tysięcy siedemset samochodów i to jest sukces na miarę tej władzy, szanowni Państwo.
To jest nagroda Złotego Korka, jak widać, prezydentowi Jackowi Sutrykowi, który zastał Wrocław przejezdnym, a zostawi zakorkowanym. Człowiek wie dużo lepiej, jak wychowywać swoje dzieci, jak wydatkować swoje pieniądze, a nie urzędnik. Dlatego my uważamy, że to jest najlepsza opcja i tacy ludzie właśnie nas wybierają.
Debata polityczna Radia Wrocław.
No, mnie bardzo cieszy prywatyzacja. Bardzo mnie też cieszy, że tutaj przedmówca z S L D jest za prywatyzacją. Widać, że doszliśmy do czasów, w których Sojusz Lewicy Demokratycznej chce prywatyzować, a nie...
Jestem za oddaniem, a nie za prywatyzacją. Jestem y, oddać prywatnym właścicielom.
Ale komu chciałby pan oddać? Czyli prywatyzować. Od odpowiedzialnych polityków, szanowni państwo, warto wymagać spojrzenia w przyszłość dalej niż do najbliższych wyborów. Dzisiaj wygrywa ten, kto ma przy sobie najlepszych ludzi, ponieważ to ludzie stanowią najsilniejszą i najważniejszą siłę każdej organizacji, także samorządu. A ci, którzy potrafią przekonać do siebie i zatrzymać najlepszych, wygrywają lepszą przyszłość dla siebie, swoich dzieci, wnuków i dla swoich rodaków. Czego sobie i Państwu życzę. Dziękuję, mulțumesc.